Na program zaprasza producent drażetek Merz Special. Merz Special. Regeneracja skóry, włosów i paznokci.
Jedna ulubiona poranna kawa. Jeden sposób na udany dzień. Nescafe Classic.
Golden Hat.
Jest wiele sposobów na podrażnienia po goleniu. I tylko jeden naprawdę skuteczny. Balsam po goleniu Nivea for Men z innowacyjną formułą Care Protect skutecznie łagodzi podrażnienia i nawilża skórę. Koniec z podrażnieniami. Balsam po goleniu Nivea for Men.
W tym tygodniu dodatek specjalny, testy psychologiczne. Sprawdź siebie i swój związek. W sprzedaży również nowy przekrój nauki. Jak odbieramy rzeczywistość, czyli jak mózg i zmysły pomagają nam zrozumieć świat.
Lepsze ceny w nowej ofercie Orange dla firm oraz usługa tanie połączenia wewnątrz sieci i na numery stacjonarne. Najprostsze rozwiązania są w Orange dla firm. Zapraszamy do salonów Orange i punktów sprzedaży T P.
Anka, spróbuj!
Mmm, Tomek!
Kurczę, wiem, kto jeszcze powinien ich spróbować. Babciu, spróbuj!
Swój ulubiony smak pieczonego kurczaka z przyprawami znajdziesz teraz w nowych chipsach Lay's.
Mmm, kurczę, gdyby tak mój Antonio mógł ich spróbować. Antonio! Podejdź!
Nowe Lay's o smaku kurczaka z przyprawami są tak dobre, że chcesz się nimi podzielić.
Cześć chłopaki, podwieźć was? Jasne. Tylko niedługo będę musiała was wysadzić. No nie, zabrakło paliwa. Chyba będziemy musieli tu przenocować. No i powinniście raczej zdjąć te mokre ciuchy. Pepsi Max, maksimum smaku bez cukru.
Jeśli nie masz pod ręką szczoteczki do zębów, spróbuj gumy Orbit Professional. Zawiera ona rozpuszczalne mikrogranulki i delikatnie czyści twoje zęby w sposób, który możesz poczuć. Teraz nowy Orbit Professional White, który pomaga także wybielać zęby.
Tylko jedna marka samochodowa ma aż osiem modeli z najwyższą oceną pięciu gwiazdek w testach bezpieczeństwa. Ale to nie ta. Ta też nie. I ta nie.
Ani ta. Nie ta. Nie. Nie. Renault. Lider w dziedzinie bezpieczeństwa. Szczegóły na w w w kropka euro n c a p kropka com.
Lubię żyć na całego i czuć się świeżo przez cały dzień.
Gillette Blue dwa Maximum dzięki ruchomej główce i sprężyście zamocowanym ostrzom goli najdokładniej z rodziny Bluetooth.
Gillette Blue dwa Maximum daje mi to poranne uczucie świeżości przez cały dzień.
Zamień swoją jednoczęściówkę na Gillette Blue dwa Maximum. Maksimum świeżości za niewiele więcej.
Kasa się popsuła! Procenty za darmo to i kasa wariuje!
trzy bit. Teraz dwadzieścia trzy procent gratis. Złap go.
Unikatowe połączenie technologii trzy G z pełnym wyposażeniem multimedialnym. Ultra szybka Nokia N siedemdziesiąt trzy. Najprostsze rozwiązania są w Orange dla firm.
Baczność, zmiana służby. Służba, służba, służba. Kiedy to się zapali, wyjeżdżamy. dwadzieścia osiem sekund.
Ratują cudze życie, nie bacząc na własne. Nigdy się nie wahają.
Jeden do środka, nie z nią kontakt trzyma.
Strażacy wiedzą, że nie mogą zmarnować ani chwili.
Proszę się nie denerwować.
Nowy program dwadzieścia osiem sekund. Od soboty o dwudziestej w T V N Turbo.
Proszę Państwa, nie chodzi o to, że sprzedawca mówi do klientki. Chodzi o to, że on emanuje, promienieje uczuciem taniości, to się udziela klientce. Z tym, że to jest w no, modelach niepokazywalne.
M P trzymający sażem w nadzwyczajnej cenie. Mix. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę.
Czujesz się zmęczona, senna, osłabiona. osiemdziesiąt pięć procent kobiet cierpi z powodu niedoborów żelaza. Plusz pełen żelaza postawi cię na nogi. Dwuwarstwowy plusz uzupełni niedobory żelaza i witamin. Dbaj o siebie codziennie z pluszem. Plusz żelazo multiwitamina postawi cię na nogi.
Darmowe rozmowy w TakTaku. Nic nie musisz robić. Po prostu gdy ktoś do ciebie zadzwoni, dostajesz za to darmowe minuty. Aktywuj bonus i rozmawiaj za darmo. Warto być w TakTaku.
Mówią o mnie niepozorny, ale wielki ma smak. Kruchą, mleczną czekoladą otula mnóstwo aksamitnego nadzienia. Że liczy się wnętrze, mówią.
Ile pan płaci za O C? Niecałe siedemset. W Link cztery na pewno będzie taniej.
trzysta złotych taniej uznali mi wszystkie zniżki? A ile ty możesz zaoszczędzić?
Link cztery. Ubezpieczenia pod ręką.
Trening czyni mistrza, pod warunkiem, że jest regularny. Actimel pomaga naturalnie wzmacniać odporność. Pod warunkiem, że pijesz go codziennie. Podejmij wyzwanie Actimela. Pij go codziennie przez dwa tygodnie. Przekonaj się, jak działa na ciebie.
Witam w programie Dziesiątka. Wystarczy przyjechać do Real i zrobić zakupy. Piramida atrakcyjnych prezentów czeka, a wybieracie je z naszego katalogu.
Załóż kartę, zbieraj punkty, odbieraj prezenty. Program Dziesiątka. Łatwo do niego trafić. Real. Dla każdego coś dobrego. Chcesz zadbać o swoje zdrowie? Sięgnij po Wigor. Wigor pomoże zachować zdrowy wygląd i wzmocnić twój organizm, by być pełnym energii każdego dnia. Wigor pomoże też wzmocnić twoją naturalną odporność, by cieszyć się zdrowiem i cieszyć się życiem. Wigor to najbogatszy zestaw witamin i minerałów, który kompleksowo zadba o twoje zdrowie. Wigor. Więcej zdrowia, więcej z życia. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Twixnijmy to razem.
Pepsi Max. Maksimum smaku. Bez cukru.
Coś niepokojącego dzieje się w twoim gardle? Stan zapalny i boli, jakby w środku szalało stado dzikich bestii. Na szczęście w pogotowiu jest Cholinex. Cholinex nie tylko zwalcza ból i leczy stan zapalny, ale dodatkowo nawilża gardło. Miej Cholinex zawsze w pogotowiu. Ostry ból gardła? Nowość! Cholisept. Nie tylko leczy gardło, ale zawiera także ekstra składnik, który znieczula.
Sięgając po Cholinex lub Cholisept, przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Rodacy do pracy w Anglii, Szkocji i Irlandii. Od czwartku do soboty w Super Expressie aktualne oferty pracy. Porady, jak tanio dojechać i zorganizować tam sobie życie. Jutro w Super Expressie praca w Anglii.
Nie z tego świata.